Witam Państwa bardzo serdecznie. W odcinku 16 pan Marek Tomasz Chodorowski, autor książki Bestia Cywilizacja nad przepaścią, opisał strukturę przyszłego rządu światowego oraz powszechne mechanizmy sprawowania władzy. Opis ułatwi przyszłym poddanym oddzielenie fikcji od rzeczywistości. Zapraszam do wysłuchania 17 odcinka trzeciej części rozmów z panem Markiem Chodorowskim pod tytułem Wiek XVII. Wersja alternatywna dla Rzeczypospolitej. Panie Marku, czy Europa mogła bronić się skutecznie przed skoordynowanymi działaniami bestii?
Wyłącznie przed drugą połową XVII wieku, dlatego że po roku 1648, no tą datę na pewno warto zapamiętać, czyli po wojnie trzydziestoletniej, sytuacja była już nie do odwrócenia. I możemy dodać, podobna szansa pojawiła się dopiero dzisiaj, czyli po 400 latach.
A z jakiego powodu możemy ponownie bronić się dzisiaj?
Chętnie na to pytanie odpowiem, ale na chwilę może zanurzmy się w przeszłości.
No to w takim razie w jaki sposób mogliśmy bronić się wcześniej?
W XVII stuleciu taką możliwość miało w zasadzie tylko jedno państwo, czyli Rzeczpospolita Obojga Narodów. No i to wynikało z potencjału, przede wszystkim potencjału politycznego tego państwa cywilizacyjnego i gospodarczego. No i to Rzeczpospolita Obojga Narodów była w tej pierwszej połowie XVII wieku przykładem nowocześnie skonstruowanego, oczywiście na miarę tamtej epoki państwa.
A Hiszpania jedyne w wieku XVI mocarstwo globalne.
Wielka Hiszpania swoje starcie tak naprawdę bezpośrednio z bestią, nominalnie tylko z niewielką wówczas, może nawet pyzatą, taką bardzo niepozorną Anglią, w sposób całkowicie zaskakujący przegrała. Doszło do tego 8 sierpnia 1588 roku. To są ciągle te czasy wokół panowania Stefana Batorego w bitwie pod Gravelines. Wielka Armada wówczas została rozbita.
A skoro Rzeczpospolita, to kto konkretnie, który władca?
Na pewno nie Zygmunt II August, ten, który zmarł w 1572, czyli ostatni z Jagiellonów na tronie. Dostrzeżenie zagrożenia przed rokiem 1572, zagrożenia zlokalizowanego w Anglii, czyli w kraju stanowiącym przed tym rokiem wyłącznie europejską ciekawostkę, możliwe było jedynie teoretycznie. Teoretycznie.
Następnym polskim królem stał się Stefan Batory.
Stefan Batory, czyli władca rządzący w okresie 1575-1586, był od początku zagrożony, z czego prawdopodobnie nie do końca zdawał sobie sprawę. Otoczony intrygami, no i posiadał stanowczo zbyt mało czasu na namysł i na rozejrzenie się po Europie, a jeszcze mniej na wykonywanie posunięć strategicznych, dlatego że nowa epoka ledwo się wyłoniła. Ale z dzisiejszej perspektywy kierunek działań Batorego był właściwy. No i możemy już tylko żałować, że pozwolono mu rządzić tak, tak krótko.
No to skoro nie Batory, to kto?
Jedynym władcą Rzeczpospolitej z absolutnie największymi szansami na dostrzeżenie na czas śmiertelnego zagrożenia zlokalizowanego z woli sił zewnętrznych na Wyspach Brytyjskich był Zygmunt III Waza.
To spójrzmy w takim razie z XVI-wiecznej perspektywy na pozycję polityczną polskiego i szwedzkiego króla. Co powinien był dostrzec w roku 1588, tuż po swojej koronacji?
No to wymienię po kolei. Po pierwsze, chwiejącą się potęgę Habsburgów hiszpańskich, a chwiejącą się mimo posiadania wówczas superpotęgi istnienia, superpotęgi globalnej. Po drugie, chwiejącą się, i to wyraźnie się chwiejącą potęgę Habsburgów wiedeńskich i w tym no, takiej konstrukcji politycznej jak Święte Cesarstwo Rzymskie. Po trzecie, no, targaną potężnymi konfliktami religijnymi, no, nie tylko Francję, ale również całą Europę i także umacniające się w niezwykłym wręcz tempie Królestwo Protestanckiej Anglii, czyli, no, użyję takiego kolokwializmu, państwa kurdupla, wówczas znajdującego się w połowie XVI stulecia, już w połowie XVI stulecia, na najlepszej drodze do opanowania Wysp Brytyjskich. No i wreszcie jak gdyby taka obserwacja najistotniejsza, mianowicie dotycząca niezwykłej, zastanawiającej aktywności angielskich służb tajnych na terenie Starego Kontynentu.
I co z tego wynikało?
Władca Rzeczpospolitej, no, czyli Zygmunt III Waza, otrzymał od losu na przełomie XVI i XVII stulecia kilkanaście lat spokoju, no, które powinien był wykorzystać na podjęcie energicznego działania. A ta okazja polityczna wynikała wówczas, czyli w tej pierwszej połowie XVII wieku, z niezwykle, zwłaszcza na początku, skomplikowanej sytuacji równocześnie Rosji, Francji i Szwecji.
Jakie działania pan ma na myśli?
No, przede wszystkim radykalne usprawnienie państwa. Wystarczyło wówczas choćby powołać 9 wyższych urzędników, no, którzy mogliby stworzyć zalążki przyszłych instytucji. No i dodajmy wreszcie instytucji, bo takich instytucji osadzonych w państwie wówczas nie było. I to instytucji zarówno cywilnych, jak i wojskowych, które no, zaczęłyby konstruować nowoczesne królestwo. Wśród tych instytucji pojawiłyby się, prawdopodobnie musiałyby się pojawić postaci dwóch, nazwijmy to łączników, czy łączników stałych, polskiego króla z polskim Sejmem.
Jakich łączników?
Mogli nimi zostać na przykład marszałek Sejmu, ale też mógł takim łącznikiem zostać szef nowo powołanej grupy stałej posłów do spraw reform ustrojowych.
A pozostali?
Na pewno konieczne było wówczas powołanie kogoś, kto pełniłby taką funkcję naczelnego wodza armii. Świetnie by było, gdyby powołano Radę Stanu i marszałka Rady Stanu, ale także powinien się pojawić już w tamtym czasie miniaturowy odpowiednik rządu, zresztą odpowiadający temu, co się działo w Anglii, rządu składającego się z premiera i co najmniej czterech ministrów.
A co takiego mogłoby się zmienić po takich powołaniach? Co by to zmieniło?
No, powstałby nie tylko zalążek tego przyszłego rządu, ale też no, co najmniej pięć najważniejszych instytucji cywilnych działających poza królem, zapewniających sprawne funkcjonowanie takiego imperium no, położonego w centralnej Europie i to bez względu na kondycję króla.
Jakich instytucji?
Rzeczpospolitą mógłby od tej pory reprezentować i zarówno w relacjach zewnętrznych, jak i wewnętrznych nie tylko król, ale delegowani przez króla wyżsi dygnitarze, czyli marszałek Rady Stanu, naczelny wódz armii, premier, czyli pierwszy wśród ministrów, co oznaczałoby, że państwo uzyskiwałoby no, odporność, której bardzo już za chwilę potrzebowało.
A czym ci urzędnicy mieliby się zajmować?
Marszałek Rady Stanu mógłby tworzyć ciało doradcze przy królu, czyli taki organ stabilizujący państwo. Premier no, na pewno byłby odpowiedzialny za handel morski, który no nie szczególnie Rzeczpospolita rozwijała, ale także za transport, za żeglugę, żeglugę śródlądową, za drogi wodne i pilnowanie udrożnienia tych dróg wodnych. No generalnie mówiąc za infrastrukturę, w tym stocznie i porty, których też w Rzeczpospolitej brakowało, ale także za współpracę wszystkich pięciu ministrów. Naczelny dowódca armii na pewno odpowiedzialny byłby za ówczesny odpowiednik sztabu generalnego, na pewno za organizację szkół wojskowych, w tym wyższych szkół wojskowych, no i za wojskową informację. Minister stanu, czyli szef dyplomacji, odpowiedzialny byłby z pewnością za informację międzynarodową, no i do wymienionych przeze mnie już takich ewentualnych dygnitarzy królewskich mogłoby dojść trzech urzędników nieco niższej rangi.
Jakich, panie Marku?
Czyli no, minister finansów przede wszystkim, osoba zarządzająca w tamtych realiach polityką monetarną i fiskalną państwa. No, konieczny był taki ktoś, taka osoba. Minister edukacji, no, który nie tylko byłby odpowiedzialny za organizację i funkcjonowanie szkół wyższych czy edukacji powszechnej, ale przede wszystkim za rozwój, taki rozwój edukacyjny, rozwój kulturalny czy kulturowy. No i tą trzecią postacią powinien być minister skarbu. No i ten już odpowiedzialny byłby bezpośrednio za zarządzanie majątkiem króla, no niemałym, no w tym za stan skarbu państwa.
A po co król miałby powoływać dwóch łączników stałych działających na styku z polskim parlamentem?
Dla wzmocnienia i usprawnienia władzy Sejmu, ówczesnego Sejmu Rzeczpospolitej. I no, tu warto zwrócić uwagę, że takie wzmacnianie, usprawnianie pracy to jest proces. To powinien być proces nieprzerwany. No stąd wzięła się propozycja utworzenia grupy stałej.
A dlaczego nie podjęto podobnych reform?
Dlatego, że Rzeczpospolita została uśpiona i to paradoksalnie zarówno dobrobytem, jak i nieustannymi wojnami toczonymi najczęściej na Kresach. Wówczas jeszcze wojnami zwycięskimi, ale także, a może przede wszystkim dlatego, że polski król, czyli Zygmunt III Waza, nie odczytywał epokowych zmian, jakie no, na jego oczach zachodziły.
A co powinien był zrobić?
Przede wszystkim ustalić hierarchię niebezpieczeństw, które państwu zagrażały, w tym zagrożeń długofalowych i największych. I dopiero na tej podstawie mógłby zdefiniować tak zwaną polską rację stanu, a następnie powołać najważniejszych urzędników i dygnitarzy, no, i z nimi opracować jakąś strategię. A to oznacza, że absolutnie nie powinien był i nie mógł ograniczać się nie powinien przede wszystkim do reakcji doraźnej i to wymuszonej na zdarzenia bieżące.
Ale było to jednak chyba zbyt skomplikowane dla polskiego władcy, panie Marku.
No, podobnie jak i dzisiaj jest to zbyt skomplikowane dla nieomalże każdego Polaka. No i no było. Syn Zygmunta III Wazy, Władysław IV Waza, no, nie został przygotowany chociażby w najmniejszym stopniu do realizacji jakiejkolwiek szerszej myśli strategicznej. No, takiej myśli po prostu w XVII-wiecznej Rzeczpospolitej nie było, co oznacza, że wielkie i naprawdę nowoczesne jak na tamte czasy państwo pozbawione było steru.
A co mógł zauważyć Zygmunt III Waza po kilkunastu latach sprawowania władzy w Rzeczpospolitej?
Po roku 1603 katolicka Francja wychodziła już, czyli po roku zakończenia tej wojny domowej w Szwecji, katolicka Francja wychodziła już ze swoich największych kłopotów, czyli również no, przede wszystkim z wojen domowych rozmaitych, i ponownie stawała się ważnym graczem. Z kolei protestancka Anglia uzyskała w tym właśnie roku, czyli w 1603 pełne panowanie, i to już nominalne, wcześniej było takie faktyczne, ale nie nominalne, uzyskała pełne panowanie na Wyspach Brytyjskich. Możemy dodać, że takim symbolem, XVII-wiecznym symbolem angielsko-szkockiej jedności okazała się dynastia Stuartów.
Jakie powinny być w tej sytuacji główne cele polityki zagranicznej Rzeczpospolitej?
Na pewno stałe monitorowanie sytuacji w Rosji, na pewno dokładnie to samo, czyli stałe monitorowanie sytuacji w pobliskim państwie Habsburgów, no i to samo, czyli stały monitoring sytuacji w odległej Anglii. Próba Zawiązania Unii Personalnej polsko-rosyjskiej, no, w której wystąpił taki epizod jak powołanie Władysława IV Wazy na cara Rosji, zakończyła się fiaskiem, i to raczej ze względu na bierność polskiego króla. Tylko że ta unia personalna polsko-rosyjska z dzisiejszej perspektywy, unia, do której powinno było dojść w pierwszych dziesięcioleciach XVII wieku, wydaje się rozwiązaniem optymalnym.
A czy istniały jakieś kierunki alternatywne?
Jedyną alternatywą mogła być ewentualnie unia personalna, w tym wypadku katolicka, polsko-habsburska, z tym, że na początku XVII wieku zalety takiej Unii Rzeczpospolitej łączącej się stopniowo z Moskwą przeważały.
Dlaczego nie doszło do zawiązania Unii Personalnej polsko-habsburskiej?
No, ze względu na obopólne obawy. Problem stanowiło przede wszystkim zbudowanie wzajemnego zaufania.
A co ze świeżym polskim zwyczajem wybierania króla w wolnej elekcji?
No coś z tym należało zrobić, z tym, że wydobycie się z takiej pułapki, no, która trochę przez los została, albo może nam się wydawać, że przez los została na Rzeczpospolitą zastawiona, więc wydobycie się z takiej pułapki wymagało już finezji. Zygmunt III Waza, czyli no, syn Katarzyny Jagiellonki, mógł teoretycznie z tego typu polskim problemem sobie poradzić, ale mógł tylko pod jednym warunkiem, o ile podjąłby szerszą reformę ustrojową.
No myślę, że trudno sobie wyobrazić rezygnację polskiej szlachty z elekcyjnego wyboru króla.
No i stąd tam pojawił się taki element, na który <clears throat> warto zwrócić uwagę, który nazywa się Rada Stanu, i dlatego prawdopodobnie należało zacząć od utworzenia owej Rady Stanu, czyli instytucji funkcjonującej u boku władcy. Tutaj możemy podsumować tego typu rozważania tym, że Zygmunt III Waza był no, na pewno ostatnim polskim monarchą, który mógł jeszcze zainicjować korzystne i skuteczne zmiany.
Dlaczego ostatnim?
Choćby dlatego, że jego syn Władysław IV rządził już trzykrotnie krócej. No, 32, 48 to jest zaledwie 16 lat. Z kolei sytuacja po roku 1632, czyli po śmierci Zygmunta III, stawała się z każdym rokiem trudniejsza. To dosłownie zmieniała się w tą złą stronę w oczach. No i bardzo intensywne były wysiłki angielskie, czy też wysiłki bestii. Zarówno Rosja, jak i uzbrojona wówczas po zęby Szwecja obracane były cały czas systematycznie przeciwko Rzeczpospolitej.
A przez kogo było obracane?
No właśnie przez angielskie służby tajne. No i destrukcyjna aktywność Anglii na kontynencie stale rosła. Dopóki istniało potężne państwo na wschodnich rubieżach Europy, czyli Rzeczpospolita, no, zarządzanie europejską polityką przez Londyn nie było możliwe. No, nie było możliwe i cały ten projekt globalistyczny bestii no, byłby nie do zrealizowania. W całej tej sprawie największą szansę zaprzepaścił Zygmunt III Waza.
W jaki sposób?
Mogę to tylko jak gdyby podać w jednym zdaniu, ale de facto już to powiedziałem. Nie dopuścił w odpowiednim czasie, w odpowiedni sposób do koronacji, czyli do tego ostatniego kroku Władysława IV na cara Rosji.
A z jakiego powodu to zrobił?
Najbardziej prawdopodobny jest powód religijny. No to była różnica między prawosławiem i katolicyzmem, czy napięcia między tymi religiami, które na pewno byłyby wykorzystane politycznie przeciwko polskiemu królowi, ale decydującą rolę prawdopodobnie odegrały wszelkiego typu podszepty, podpowiedzi, intrygi, no, tak jak to się odbywa również dzisiaj.
A czyje?
No, możemy się domyślić, że przede wszystkim angielskie, inspirowane przez angielskie służby, ale niewykluczone, że również przez Watykan i przez służby watykańskie.
A co by się stało, gdyby polski król jednak w odpowiednim momencie się zgodził?
No i tutaj należy powiedzieć, że wszystko zależało od warunków wstępnych. Po prostu należało negocjować i ten warunek, który wszyscy zdają się do dzisiaj podawać czy podnosić, czyli napięcie między katolicyzmem a prawosławiem, nie było i w dalszym ciągu nie jest konieczne.
Przekonanie powszechne jest jednak chyba inne.
No ale bez względu na utrwalony stereotyp, jedno jest pewne. Znaczy, polskie losy rozstrzygnęły się w latach 1603-1648. Dlatego, że tylko wówczas posiadaliśmy czas, wystarczające środki, no i sprzyjające, a momentami niezwykle sprzyjające okoliczności, dające nam możliwość zorganizowania przemyślanej obrony.
A dzisiaj? Wcześniej pan stwierdził, że podobne możliwości co 400 lat temu mamy dopiero dzisiaj. Z jakiego powodu?
Powód pierwszy i najważniejszy. Bestia zaatakowała teraz, dzisiaj całą planetę. A bestia, czyli to, co czasami identyfikujemy z pewnymi gremiami finansowymi, ale również ze służbami tajnymi Stanów Zjednoczonych, Izraela, państw NATO. Bestia zaatakowała tym razem nie tylko Rzeczpospolitą. Ofiarami po roku 2020 mieli być, no i to jest nowość, wszyscy na globie, czyli ludzie wszystkich ras, narodowości, szczebli społecznych, stanów majątkowych. No i kolejny powód, dla którego pojawia się ta szansa. Rzeczpospolita, ta z XVII wieku, nie miała świadomości istnienia aż takiego zagrożenia i aż tak istnienia, aż tak omnipotentnej, wszechogarniającej struktury. Ale my, ludzie współcześni, czyli żyjący w wieku XXI, no już jesteśmy, a z pewnością powinniśmy być.
To co w takim razie powinniśmy zrobić? Od czego zacząć?
O wszystkim zadecyduje nasza świadomość. Wiedza o bestii ma w tym wypadku, o tym jestem przekonany, znaczenie absolutnie fundamentalne. Bestia, ta struktura albo ta niszcząca struktura nie jest w stanie funkcjonować, gdy pewność co do jej destrukcyjnego oddziaływania, co do używanych przez nią przede wszystkim technik operacyjnych stanie się utrwalona i powszechna.